Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dziś Was zapraszam na recenzję książek z serii Monstrrrrualna Erudycja. Jeżeli oglądaliście naszą recenzję albo znacie książki Strrraszna historia, to jestem pewna, że te również Wam przypadną do gustu, bo jest to coś w tym samym stylu, tylko no jak widać nie dotyczy historii, a zupełnie czegoś innego. Dotychczas ukazały się cztery książki nakładem wydawnictwa Egmont. Oczywiście tak samo jak Strrraszna historia, Wstrząsająca elektryczność, Nieznośna natura, Śmiertelne choroby oraz Straszliwa prawda o czasie. I tutaj na tylnej części okładki też mamy informację, że jest to super rzecz dla fanów serii Strrraszna historia. Jeśli chcesz wiedzieć, co stałoby się z człowiekiem w pobliżu czarnej dziury, skąd muszki owocówki wiedzą, która jest godzina i czy podróże w czasie są możliwe, ta książka jest właśnie dla Ciebie. Wnętrze bardzo mi się kojarzy z serią Strrraszna historia. Tutaj jeszcze na początku zajrzymy na spis treści. Najwyższy czas, na kilka słów o czasie, okropnie poplątany czas, zegar w głowie, zabójcze kalendarze i tak dalej, i tak dalej, czyli bardzo tematyczna książka. Bardzo dużo o czasie można się z niej dowiedzieć. Też są quizy, są ciekawostki, informacje i w taki dość nietypowy, można powiedzieć, sposób jest napisana, zupełnie jak Strrraszna historia, w bardzo humorystyczny sposób. Wiedza sama wchodzi do głowy. Czytając książkę, to wszystko po prostu zostaje nam w głowie. Tak fajnie zostało to tutaj opisane, że po lekturze książki zapamiętujemy, no po prostu zapamiętujemy. Uwielbiam takie książki, bo wiem, że one pomogą w nauce, kiedy przyjdzie już czas na takie tematy w szkole, jeżeli będą poruszane, to z tych książek, tak samo jak ze Strasznej historii, będziemy się uczyć historii, bo są dużo ciekawsze niż podręczniki i w cudowny sposób opisują te trudne, no jakby nie patrzeć, zagadnienia. Śmiertelne choroby to między innymi to, na co kiedyś się umierało, jest grypa, jest cholera i też tak samo skonstruowana książka, dużo komiksowych scenek, bardzo dużo informacji. Też tutaj, zobaczcie, akurat mamy quizowe pytania, są odpowiedzi, też są właśnie takie przerywniki, to wszystko znamy ze Strasznej historii i tutaj to wszystko też jest, co sprawia, że bardzo przyjemnie nam się książkę czyta. Cudowna, naprawdę cudowna ta seria Monstrrrrualna Erudycja o śmiertelnych chorobach. To już Wam pokazywałam i jeszcze dwie nam zostały, czyli Nieznośna natura, czyli między innymi poznajemy najbardziej ohydne, koszmarne, niebezpieczne tajemnice natury, które ukrywają, które ukrywają przed Tobą nauczyciele. Jeśli chcesz wiedzieć, która żaba lubi mieszkać w toalecie, jak nietoperze wampiry piją krew i która ryba podawana czasem na obiad może zabić. Ta książka jest właśnie dla Ciebie. Masa, naprawdę masa informacji, ciekawostek.
I właśnie też między innymi o tym, co tam przeczytaliśmy. Tutaj będzie cały portret. O, właśnie, menu, danie dnia i zobaczcie, ten nasz bohater tutaj się znajduje i tam jest o tym właśnie, jak on się tam, można powiedzieć, znalazł, o wampirach. No super, super dużo informacji ciekawych, bardzo ciekawych informacji i wstrząsająca elektryczność. Zajrzymy sobie na spis treści. Zobaczcie, magiczny magnetyzm, magnetyczna siła silnika, elektryzująca elektronika, kipiące baterie, kuracja wstrząsowa, śmiercionośne pioruny. To wszystko znajdziemy w tej książce, która jest dla tych, którzy chcą wiedzieć, który naukowiec poddawał swoje gałki oczne elektrowstrząsom, jak elektryczny węgorz razi prądem i co elektryczność ma wspólnego z biciem Twojego serca. Jeśli jesteście ciekawi, sięgnijcie po książkę. Tak samo cudowne wnętrze, masa obrazków, komiksowych scenek. Też są quizy. No, te książki trzeba znać. Myślę, że monstrualną erudycję i straszną historię powinny wszystkie dzieciaki przeczytać powyżej trzeciej klasy szkoły podstawowej. Myślę, że to będzie już dobry czas, aby samodzielnie sięgać i uczyć się z tych książek, no bo oczywiście czytać można zawsze, my czytamy je nawet teraz. Są bardzo ciekawe i bardzo lubię takie książki i bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Monstrrrrualna Erudycja wydawnictwa Egmont. Więcej o tej serii na blogu, w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam i dziękuję już za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.